No i witam wszystkich na kanale. Dzisiaj sobie będziemy rozbierać 4 pompy z ekspresów do kawy. Są to chyba serca tych ekspresów, bo to są pompy wody. No i ja wam przedstawię, jak taka jedna pompa działa. Tutaj mamy wodę. No i załączymy to sobie do sieci. Normalnie 230 V. I ja wam pokażę, jak to działa. Tutaj jest ssanie. To załączamy do wody. No i tutaj jest wylot. Tak, teraz to załączymy do wtyczki i zobaczymy, co będzie się działo. Pompa nam pompuje wodę i przepompowuje ją z jednego do drugiego. Całkiem szybko to działa. Widzicie sami, że już jest przepompowane. Więc tak działa pompa wody w ekspresie do kawy. No ja to robię w celach oczywiście hobby. Co to jest słowo hobby? No, jest to zamiłowanie do czegoś, czynność wykonywana dla relaksu w czasie wolnym. Od obowiązków może łączyć się ze zdobywaniem wiedzy w danej dziedzinie, udoskonalaniem swoich umiejętności w pewnym określonym zakresie, albo też nawet z zarobkiem. Głównym pozostaje jednak przyjemność płynąca z uprawiania hobby. Więc dzisiaj w celu hobbystycznych sobie rozbierzemy oto tutaj te 4 pompy z ekspresa do kawy. No i zobaczymy, ile znajduje się w tym miedzi. Pompy ważą nam prawie 2 kg. No i ja wam pokażę, jak szybko wydobyć miedź z tych pomp. Więc co? Więc <laughs> zaczynamy. Tutaj z boku są takie śruby, to trzeba tylko podkręcać.
Oczywiście, jeżeli uprawiacie hobby, no to oczywiście można się też czegoś nauczyć. Na przykład jak naprawić mikrofalówkę albo też inne sprawy. Tak, najpierw sobie te śrubki wydołujemy. Taka przyjemność spaja oczywiście przyjemne z pożytecznym. Tak, widzicie sami budowę tej pompy. Nie jest to nic skomplikowanego. Tutaj to się przemieszcza i pompuje nam wodę. To już plastik. To już do niczego nam nie jest. A tutaj taki rdzeń stalowy. Oczywiście będzie tutaj dzisiaj używany młotek. Tak, o, jakoś nie chce puścić gałgan. Aha, tu jest jeszcze taki pośrodek. Zapomniałem, bo to już długo nie rozbierałem takie pompy. Tutaj plastik. No i tutaj kolejny pośrodek. No i cewka miedziana wychodzi. Jedna. No i to praktycznie ze wszystkim tak zrobimy. By wydostać miedź z tego. To jest właśnie to, co się rusza po środku. To jest też stal, to jest sprężynka. No i taki system właśnie, na takim systemie to działa. To jest jeszcze trochę starsza ta pompa, więc troszeczkę będzie wyłączenia chyba z tym pośrodkiem, ale myślę, że damy radę. No i kolejna pompa. Tu jest nowy mosiądz. Na boku, jak widzicie, różne pompy się trafiają. No i tutaj już elegancko nawet z pośrodkiem. No i tutaj jeszcze muszę sobie odrobić chyba w imadle. O, może to pójdzie rękami, ale a chyba odrobimy sobie w imadle. Tutaj pompa już kolejna cewka jest, to jest miedź w tym. Za chwilę zobaczycie, jaka miedź. Taka gruba, nie? Bardzo fajna. Tutaj już stal, stalowe śrubki. Tak, i po prostu pośrodek się wyjmuje. Bardzo elegancko to zazwyczaj wychodzi. No i co? No i cewka, cyk. Tutaj do stali. A tutaj do stali kolejna pompa. Tutaj są jeszcze przełączniki takie. A tu jest chyba kondensator tutaj w tym. Widzicie sami, że jaki tam coś tam był. Kolejna pompa, widzicie sami, już trzy cewki mamy. Tutaj jeszcze sobie, o, rozpadło się fajnie. Tu jest kolejna stal, tutaj z tego, tu środka. Tak. No i tutaj też będzie stal. Kurde, nie mam siły. O, dobra, działa się, dobra. Kolejna stal, sprężynka. Oj, coś takiego. Tak. To jest jeszcze oddzielny wymagać trochę chyba. Albo zobaczymy, jak to pójdzie tu. Odrobić ten mosiądz. Do tego plastiku. O, poszło fajnie. Elegancko poszło. No to jest już tutaj jakaś sprężynka po środku. No i co? I praktycznie mamy już czysty mosiądz. Jest taka rurka stalowa, plastikowa. No i tutaj już czysty mosiądz. Tak, mosiądz przebieramy tutaj. No jeszcze tutaj muszę sobie z tego środka te wielki wydostać.
No i dobra, wróciłem z garażu. Trzecia pompa rozebrana. Trochę była zardzewiała tam, widzicie tu? Rdza, ale udało się wydostać to. Tak, tutaj mamy stal. No i tutaj teraz będziemy sobie rozbierać te właśnie cewki miedzi. A jak to się rozbiera? Wystarczy z młota pociągnąć. I widzicie tutaj już miedzianą cewkę.
Cewka wygląda w eleganckim stanie. Ja zawsze się podniecam miedzią, ponieważ lubię rozbieranie. Jest to moja pasja i hobby, jak mówiłem z początku. Jest to po prostu wydobywanie miedzi. To jest taka przyjemność, nie? No wiecie, jak jest, no. W wolnym czasie, czemu nie? No. Tak. Zazwyczaj jest takie zalane, jak sami widzicie, w takim czymś. Ale trzeba to po prostu roztrzaskać. Najszybciej to idzie po prostu młotem pociągnąć. No i te druciki właśnie wyłażą. To jest takie zalane. No jest. Było zalane. Tutaj w pośrodku jeszcze takie te plastiki trzeba powyciągać. No i co? No i jedna pompa rozebrana. Widzicie tą miedź, tą bardzo piękną miedź z tych cewek. To jest, proszę Państwa, coś pięknego. Tak, plastiki powyjmowane i pierwszy kawałek, gruby kawałek miedzi jest tutaj.
No dobra, tak, jedna pompa rozpruta, idziemy na dalszą, znowu z młota. Czasami się to nie chce lecieć, ponieważ plastik jest taki, wiecie co, ale zawsze po paru ciosach młotem puszcza to. No widzicie sami, że te cewki są bardzo grube i bardzo bogate na miedź. Tak, tutaj jeszcze pociągniemy. No i co? Cewka już sama wyłazi. Widzicie sami, jaka gruba cewka. Te ekspresy nie lubię, ponieważ w tym zazwyczaj najwięcej miedzi w tych pompach. Czasami trafiają się oczywiście inne pompy, no ale wiecie, jak to jest. Nie we wszystkim po prostu muszą być takie pompy, jak wam tutaj dzisiaj przedstawiam. Są to pompy marki Uta. No i widzicie sami, kolejna gruba miedź. Już wyłazi, tutaj po środku jest troszeczkę plastiku takiego schowanego. To raczej zostańcie, bo kurde na skupie by było. Potem wiecie co? Tak. No nie chcę się normalnie to odrobić cewka z tego plastika. Tak. No wiecie, kurde, czy nie to z boku, ale widzicie, to już smaczną miedź, bardzo grubą. No i to jest właśnie piękne w tym hobby, że możecie sobie w wolnym czasie pykać, nikt wam do niczego nie mówi, do niczego nie jesteście zmuszani. Po prostu rozbieracie jak leci i cieszy was każda ilość miedzi, nawet malutka. No i widzicie sami, że kolejna pompa już jest rozebrana, bardzo gruba miedź. Chyba muszę sobie zmienić kurde pojemnik, bo to nie włazi w tym jednym malutkim. Tak. Jeszcze dwie cewki. Tutaj mamy. To są jeszcze takie włoski z miedzi. To też jest to coś odrobić. Każdy gram miedzi dobry. Nie? No, tak. No i jakby człowiek nie patrzał, pompa rozebrana kolejna. No i idziemy na kolejną cewkę. Znowu gruba miedź. A po środku wleciał. No i widzicie sami. Otrzymałem młota. Cewka wyłazi. Ciekawe, kiedy się upierniczy do palcami. Pewnie pytacie, właśnie się pierdyknie palcami. Napierdala tym młotem. Ale co to? Się zagoi. A jeszcze trzeba kurde pomasować. O, nie chcę go trzymać. Trzymaj ta cewka, nie wiem co. Jakaś oporna jest.
Tak. Znowu miedź wyłazi. Chciałem się zapauzować. Wrzucę sobie ten z innego pojemnika, bo kurde. Normalnie, o, uwaga, jest. Mało to jest. I taka właśnie robota tutaj hobbystyczna. Z cewkami od, właściwie są pompy od ekspresu do kawy, które widzieliście na pewno. Jak je rozpruwałem i wydostawałem tę miedź z tego. Tak, kolejna cewka. W tej skórce zapieczonej. O, czasami więcej, mniej więcej trzyma, bo tutaj jest zalany plastik. No ale kolejna cewka już tutaj. O, jak już tutaj macie wydostanięte z tego plastiku, to już macie prawie wygrane. Teraz to tylko tak rozszambrować troszeczkę. A kurde no, gdzie tutaj jest ten plastik schowany? Co wam mówiłem? Że zazwyczaj się rozlatuje. Czasami, o, widzicie tu plastik? Jest schowany. Gałganek. No. I trzeba go jeszcze z tych owłosień wydostać. No. Zobaczcie, kurde, jaki to jest oporny. Tak. Robimy krótki proces z plastikiem i wydostaniemy go. Tak. Tak. Plastik jeden wydostanięty. Teraz jeszcze drugi plastik. Bo to jest zazwyczaj schowany pośrodku, jak jest cewka, to po prostu ten pośrodek jest z tego gałgaństwa. Tak. I mamy kolejną grubą cewkę rozebraną. Kolejna czysta miedź. Tutaj sobie na koniec dobiorę. No bo teraz kurde nie będę tutaj zanudzał, tylko będą tak gramy miedzi z tego. Tak, no i teraz jeszcze ostatnia cewka, czwarta. Idzie do rozprucia i znowu podmłot. Klasycznie. Tak, tak i będzie
zarobiony. Tak, kolejna cewka pykła. No i o, wyrzygało się. Tak. To się zazwyczaj rozlatuje, ponieważ plastik, wiecie co, plastik się rozlatuje pod ciężarem mojego młota zawsze. No i co? Tutaj to są właśnie te pośrodki. Co zostają w pośrodku. Tylko gdzieś się tu wywaliłem do palca. Tak, wyrwujemy to najcenniejsze, co jest w tej pompie, to jest miedź. I szukamy jeszcze tego plastiku po środku. Tutaj jest. No i wyciągamy plastyczek. No ja mam gotowe. Tyle miedzi daje cztery pompy. Oczywiście to sobie zważymy. Wszystko sobie podliczymy. Ceny według Metaleo. Miedź. Mnie głównie interesuje ilość miedzi, a ta cena to tam skacze, wiecie, jak to jest na giełdzie. Ceny miedzi skaczą w górę, w dół. No to co? Robota gotowa. Plastiki troszeczkę sobie tutaj tak. No i co? Możemy przechodzić do ważenia. Mamy stal.
O kurde, się to tu... Wszystko się to tu rozkiełbasiło. Aha. Jeszcze stal tutaj z tego jednego, bo zapomniałem to rozebrać.
Tak, jest taka sprężynka i taki kurde tłoczek mały. No, normalnie zapomniałem to rozebrać.
I nie chcę to, wiecie co, ale wyszło. Dobra, stali mamy 755 gramów po 0,80, cienizna, 60 groszy. Tak, stal. Dajemy do stali. Teraz troszeczkę mosiądzu. Mosiądz po 21 zł, jest złoty 89. No i co? Ile było tej miedzi w tych czterech pompach? Troszeczkę sobie tutaj suszymy wagę jeszcze. No bo to z tej wody nachlapało. No i co? Ile będzie tej miedzi? Kurde, nawet więcej niż czekałem. Tutaj chyba jeszcze jakiś plastik, ale to jest minimum. Więc co? Więc 735 gramów miedzi z tych czterech pomp wyszło. No i miedź po 31,50. Teraz miks 23 zł za miedź i razem 25 zł za cztery pompy z ekspresów do kawy. Myślę, że warto było. Ja zawsze podliczam paliwo. Te dwa ekspresy znalazłem, dwa ekspresy dostałem od jednego kolegi. No i co? Jeżeli się podobało, zawsze znajduję sprawy po drodze i za paliwko wydaję zawsze mniej niż 1 zł, bo to mam zawsze kawałek przy drodze. Jak jadę do roboty drogą. No to co? Opłaciło się, inwestycja chyba maksymalnie pół złotego za paliwko i 25 zł w kieszeni. Popatrzcie, jak elegancko to miedź, kurde, grube cewki. I co? I idzie to tutaj do baniaczka wszystko. Ja mam baniak, niektórzy mają inne pojemniki. Ale co? Ważne jest, że miedź się zbiera. I co, jeżeli się podobało, no to zapraszam do kolejnych odcinków. Wiesz, co masz robić. No i co? Cztery pompy rozebrane. Miedź wyleciała jak nic, elegancka. No to do zobaczenia. Cześć!